Wiceprzewodnicząca Sejmowej Komisji Ochrony Środowiska pani poseł Daria Gosek-Popiołek tłumaczy, że myśliwi chcą odstrzału wilków, a to głupota, bo przecież nie ma ataku wilków na ludzi. Głupotą to jest to, że próbuje uzasadnić swój występ medialny walką z myśliwymi. Myśliwi mają problem, mają mnóstwo problemów, ale akurat pchaniem wilka na listę gatunków łownych się nie zajmują. Co do ataków wilków na ludzi, pani poseł Mark McNay z US Wildlife and Fish Department of Alaska zrobił przegląd sytuacji konfliktowych wilków i ludzi i sklasyfikował to w 7 kategoriach. Każda z tych 7 kategorii może być określona mianem ataku i przynajmniej 7, 6, 7 takich przypadków miało miejsce w tym roku. I wcale nie tak jak pani mówi, na terenie województwa podkarpackiego, ale na terenie województwa podlaskiego, mazowieckiego, łódzkiego, zachodniopomorskiego, małopolskiego, no i oczywiście także Podkarpacia. Każdego roku takie rzeczy się dzieją. Drodzy Państwo, parę słów od pani poseł.
Że jeżeli przekroczycie granicę województwa podkarpackiego i wejdziecie do lasu, czeka na was stado wygłodniałych, niebezpiecznych wilków. To mówią myśliwi. 1998, kiedy wprowadzono ochronę wilków, udokumentowano zaledwie 2 pogryzienia przez te zwierzęta ludzi.
I to właśnie bardzo ciekawe, bo cały sekret w tej historii polega na tym, żeby nie dokumentować przypadków i udokumentowanych wtedy nie ma. Chociaż nawet w ten sposób mija się z prawdą pani poseł jak jasny gwint. W samym 2018 roku ataków było przynajmniej 4 udokumentowane, w którym pogryzionych zostało dwoje dzieci, jedna turystka, jedna pani w ogródku i jedna przypadkowo przechodząca. I te zostały udokumentowane i nawet pani profesor Sabina Pirożek-Nowak starała się z kolegami w publikacji wykazać, jak to te wilki były bardzo niedzikie, że jeden miał starte pazury od trzymania w kojcu. Chociaż ten akurat kręcił się po miejscowościach, latał po asfalcie i tam sobie zdarte pazury. Doniesienia do gminy, zawiadomienia o niebezpieczeństwie, bo wilk ścigał rowerzystę przez parę kilometrów, został odstraszony, bo kręcił się pod sklepem, bo zbliżał się do dzieci już wcześniej. Były zgłaszane wielokrotnie, ale oczywiście jest cała dokumentacja na to, jak Główna Dyrekcja Ochrony Środowiska powiedziała, nie no, może przesadzacie, może on nie jest taki groźny. I trochę podobnie było z tym drugim z 2018 roku, który kręcił się, zbliżał, wywoływał poczucie zagrożenia uzasadnione przez dłuższy czas. Z tym drugim też było ciekawie, bo w W tamtym przypadku pani profesor starała się udowodnić, że on się zbliżał, bo miał wadę śledziony. Jest taka forma rozwojowa u psowatych, że śledziona ma więcej płatów, niż norma przewiduje. To jest kilka procent psów. Prawdopodobnie może być, że też kilka procent wilków, ale jako żywo, oprócz mnie, koleżanki z Gdańska, jednej z Puław i jeszcze tutaj zespołu naszego na SGGW, większość sekcji wilków padłych znalezionych w tym kraju wykonywane są niechlujnie albo pobieżnie, może nie niechlujnie, może nie niechlujnie. Zespół Uniwersytetu Warszawskiego interesuje kawałek języka i odrobina sierści i to tyle. Zespoły prokuratorskie czy Państwowych Zakładów Higieny. Państwowe Zakłady Higieny najczęściej interesuje tylko mózg, bo muszę wykluczyć wściekliznę. Zespoły prokuratorskie, one chcą wiedzieć, czy został zastrzelony, czy nie, ewentualnie czy wpadł we wnyk, czy nie. Reszta ich nie interesuje. Dlatego tak ważne jest, żeby te wilki trafiały no, najlepiej na nasz stół, bo nie jest problemem dla nas pobrać komplet materiału i podzielić się z innymi zespołami, a jeżeli z wilka pobrane zostanie tylko kępka sierści i fragment języka, to my o tym wszystkim nie wiemy. Jakby tego nie obracać, no minęła się pani wiceprzewodnicząca Komisji Środowiska z prawdą ogromnie. I teraz rodzi się pytanie, czy to, co pani poseł przedstawia w swoich materiałach, to jest efekt niedoinformowania, efekt gry politycznej, czy to niechcący, czy to planowo? Bo motywacja jest ważna, bez względu na to, czy cała ta historia nie jest po prostu kawałkiem takiej materii. Co prawda szlachetne, bo ze świętego wilka, ale jednak, no właśnie.